Wiesz, że osiemdziesiąt procent facetów po redukcji wraca do swojej starej wagi? I to szybciej niż ci się wydaje. Dlaczego? Bo redukcja to nie koniec, tylko początek. I dziś pokażę ci pięć nawyków, które gwarantują, że nigdy nie wrócisz do starej wersji siebie. Ale ostrzegam, jeżeli szukasz wymówek, to możesz od razu wyłączyć ten film, bo to nie będzie materiał dla gościa, który godzi się na przeciętność. I w tym odcinku dowiesz się między innymi, dlaczego liczenie kalorii po redukcji to nie kara, tylko twoje ubezpieczenie sylwetki, jak ustawić prosty system, który działa nawet wtedy, gdy nie masz motywacji i najważniejsze, czyli jak zmienić swoją tożsamość, żeby już nigdy nie być tym grubym gościem, który raz schudł, a potem wrócił do starego. I na końcu podzielę się z tobą jednym brutalnym ubezpieczeniem sylwetki. Jeżeli nie jesteś na nie gotowy, to nie powinieneś nawet zaczynać odchudzania. Ja nazywam się Adrian Wyszomirski, jestem trenerem personalnym i pomagam mężczyznom redukować wagę i budować estetyczną sylwetkę tak, żeby odzyskali energię, pewność siebie i szacunek do samego siebie. Bo jeżeli zostajesz gościem na diecie, to zawsze wrócisz do chipsów i kanapy, ale jeżeli stajesz się facetem, który ma wysokie standardy i dowozi rezultaty, to wtedy nie ma odwrotu. I wiesz, dlaczego większość facetów po redukcji wraca do starej wagi? Bo w głowie zostają tym samym grubym gościem, tylko na chwilowej diecie. I to jest największa pułapka, bo jeżeli twoja tożsamość się nie zmieni, to wrócisz tam, skąd uciekłeś. Musisz przestać mówić do siebie schudłem i zacząć mówić do siebie: jestem facetem, który codziennie dba o siebie, to moja normalność, a nie projekt na trzy miesiące. Jestem gościem, który ma wysokie standardy, jestem filarem swojego domu i rodziny, jestem typem, ty, jestem typem, który dowozi rezultaty, a nie frajerem, który siedzi na kanapie i wpierdala lejsiki. To jak z alkoholikiem, dopóki w głowie powtarza: jestem pijakiem, który teraz nie pije, to ryzyko nawrotu jest ogromne. Ale kiedy mówi nie piję, bo to nie jest część mnie, to wtedy wszystko się zmienia. I zaraz pokażę Ci, jak sprawdzić, czy już zmieniłeś swoją tożsamość, czy tylko grasz w krótką grę redukcji. I tu zaczyna się największa różnica między tymi, którzy trzymają formę na lata, a tymi, którzy wracają do starego ciała w kilka miesięcy. Mikrotest na zmianę tożsamości. Zadaj sobie proste pytanie. Jak o sobie myślę, gdy patrzę w lustro? Jeżeli mówisz, byłem grubasem, teraz schudłem, to nadal tożsamość ofiary, tylko w nowym opakowaniu. A jeżeli mówisz, jestem facetem, który dba o siebie codziennie, niezależnie od diety, to jest tożsamość zwycięzcy. Widzisz różnicę? Jeden czeka, aż wróci stary on, a drugi buduje nowego siebie i nie ma odwrotu. Bo tu nie chodzi o to, ile kilogramów zrzuciłeś, to jest najmniej ważne. Chodzi o to, kim się stajesz, a tożsamość zostaje na całe życie. I zaraz pokażę Ci licznik, który działa jak radar. Pozwala wychwycić moment, kiedy zaczynasz odpadać, zanim będzie za późno. I powiem Ci brutalnie, facet, który nie mierzy, zawsze wraca do starego. Bo to tak jak w samochodzie, jeżeli nie patrzysz na licznik, to w końcu zajedziesz silnik na złom. I nie musisz obsesyjnie kontrolować wagi codziennie. Wystarczy po prostu zestaw pomiarów raz w tygodniu, czyli waga, obwód pasa, obwód w bicepsie, obwód w klacie, Obwód w udach, obwód łydek i obwód bioder. I do tego zdjęcie sylwetki zawsze w tym samym świetle i miejscu. To działa jak czarne pudełko w samolocie. Pokazuje ci, gdzie popełniasz błędy, zanim rozjebiesz się o ziemię. Bo inaczej będzie wyglądał gość, który po miesiącu, dwóch, trzech widzi plus pięć centymetrów w pasie i on na to zareaguje, a inaczej ten, który budzi się po roku i przytył dwadzieścia kilogramów i nie zauważył, bo nie mierzył. Bo facet, który ma standardy, sprawdza licznik. Frajer ignoruje sygnały i udaje, że nic się nie dzieje. Ale spokojnie, bo same pomiary nic nie dadzą, jeżeli twoja dieta dalej wygląda jak więzienie. I właśnie dlatego zaraz pokażę ci strategię, która zabija efekt odbicia i pozwala jeść też dla głowy. Największy wróg faceta po redukcji? Mentalność wszystko albo nic, czyli raz dieta sto procent czysta, a potem jeb, weekendzik, pizza, piwo i trzy tygodnie w plecy. Dlatego zamiast zakazów wchodzi zasada elastyczności. Zaczynasz od sześćdziesiąt czterdzieści, czyli sześćdziesiąt procent czystych produktów, a czterdzieści procent dla głowy. Potem siedemdziesiąt trzydzieści, potem osiemdziesiąt dwadzieścia, a docelowo dziewięćdziesiąt dziesięć, czyli pełna kontrola, ale bez obsesji. Bo kiedy sobie czegoś zakazujesz, to rośnie napięcie, a im większe napięcie, tym mocniej potem odbijasz w dół. Obżarstwo. Dlatego małe miejsce dla głowy to jest jak zawór bezpieczeństwa. Spuszcza te ciśnienie. Ale uwaga, to nie oznacza, że możesz żreć ile chcesz, bo jest jeden nawyk, którego nie możesz porzucić nigdy. I to nie jest kara, to jest twój G P S. pięć minut dziennie, a daje ci kontrolę nad ciałem, której większość facetów nigdy nie odzyska. Bo jeżeli kończysz redukcję, to wtedy wchodzisz na zero kaloryczne, ale dalej liczysz kalorie. Bo facet, który kontroluje kalorie, to facet, który kontroluje swoje życie. A frajer, który mówi już nie muszę, to za chwilę znowu będzie wylewał się z koszulki. Ale sama dieta nie wystarczy, bo jeżeli po redukcji wrócisz na kanapę, to przegrasz. I zaraz pokażę Ci ubezpieczenie sylwetki, które działa do końca życia i jeżeli nie jesteś na nie gotowy, to nawet nie zaczynaj odchudzania. I tu wielu facetów odpada, bo myślą, skończyłem redukcję, mogę odpocząć. Błąd numer jeden. Redukcja to nie jest sprint, to start, a twoje ubezpieczenie sylwetki to minimum dwa trzy treningi siłowe w tygodniu i do tego osiem do dziesięciu tysięcy kroków dziennie. I jeżeli nie jesteś gotowy na takie ubezpieczenie, to nawet nie zaczynaj odchudzania, serio, bo to nie jest projekt na chwilę, to ma być twój styl życia. Bo facet, który dba o ciało, ma dyscyplinę i sprawczość i dla niego to nie jest wyzwanie. A facet, który wraca na kanapę, pokazuje rodzinie i światu, odpuszczam, jestem byle jaki. I trening to jak mycie zębów. Nie pytasz siebie codziennie, czy ci się chce, tylko robisz to, bo to część ciebie. I tu wchodzi brutalna prawda, bo albo masz nawyk ruchu na całe życie, albo zawsze będziesz walczył z powrotem tłuszczu. Ale nawet najlepszy trening i dieta nie utrzymają cię w formie, jeżeli nie zbudujesz czegoś jeszcze ważniejszego. Systemu, który działa nawet wtedy, gdy nie masz motywacji. I powiem ci coś, co może cię zaboleć, ale motywacja zawsze się kończy, a kiedy znika, to większość facetów wraca do starego życia. Dlatego zamiast liczyć na chwilowe zajawki, budujesz system, czyli jedzenie o podobnych porach, zakupy w stałe dni, gotowe gotowe białkowe produkty w lodówce. I system to twoja niewidzialna dyscyplina, bo dzięki niemu działasz nawet wtedy, gdy jest gdy jesteś zmęczony, wkurwiony albo nie masz weny. I mózg lubi automaty, bo jak raz zakodujesz schemat, to zaczynasz go odpalać bez myślenia. To jak pas bezpieczeństwa. Zapinasz bez zastanawiania się, bo to nawyk. A najlepszy system, jaki możesz mieć, jest to kalendarz Google'a. Ja mam w nim wszystko, czyli trzy posiłki. Każdy posiłek ma swoją godzinę. Każdy trening jest zabukowany w kalendarzu. Każda godzina snu jest zabukowana w kalendarzu i każda godzina pobudki jest zabukowana w kalendarzu. Bo jeżeli czegoś w kalendarzu nie ma, to to nie istnieje. Widzisz różnicę? Gość bez systemu co chwilę się potyka, a gość z systemem idzie do przodu nawet na autopilocie. I teraz kluczowe pytanie. Co dalej? Bo sam system to tylko narzędzie, ale żeby naprawdę utrzymać formę, to musisz zobaczyć, jak inni faceci zrobili to przed tobą i jakie lekcje z tego wynieśli. Widzisz, redukcja to nie jest cel, to dopiero start nowego życia. Jeżeli traktujesz odchudzanie jak projekt na chwilę, to wrócisz do punktu wyjścia, ale jeżeli zbudujesz tożsamość, system i styl życia, to nie ma opcji, żebyś cofnął się do starego życia. Bo twoje ciało to jest billboard twojej tożsamości i albo pokazuje, że jesteś facetem, który dowozi, który ma standardy, który jest fundamentem domu, albo krzyczy: odpuściłem, pogodziłem się z byle jakością. Dlatego nie pytaj, czy dasz radę utrzymać wagę, tylko pytaj, jakim facetem chcesz być na co dzień. A jeżeli chcesz zobaczyć, jak moi podopieczni nie tylko schudli, ale zmienili całe swoje życie, to obejrzyj koniecznie ten film, czyli metamorfozy moich podopiecznych i czego się od nich nauczyłem. Tam znajdziesz brutalne lekcje prosto z życia, które mogą też być twoimi lekcjami. A jeżeli sam nie wiesz, jak ugryźć swoje odchudzanie, to zajrzyj do mojego programu Redukcja Pro. To unikalne doświadczenie, w którym pomagam mężczyznom zrzucić od sześciu do dwunastu kilogramów w osiemdziesiąt osiem dni i zbudować ciało, z którego mogą być dumni na resztę życia. Umów rozmowę, link masz w opisie, albo napisz mi forma na Facebooku, na Instagramie lub na LinkedInie.